Witam serdecznie. Rozpoczynam dziś październikową przygodę. Nie wiedziałem, czy będę coś nagrywał, bo nie mam specjalnie tematu, a chciałbym jednak, żeby te filmy miały jakąś tematykę. Dzisiaj jest wycieczka taka nie do końca zaplanowana, mniej więcej wiem, gdzie chciałbym dojechać. Jesteśmy tutaj, przyjechaliśmy tutaj od wczoraj, wczoraj przyjechaliśmy z moim tatą, który poszedł sobie na Dwernik, a ja później go odbiorę albo z Zatwarnicy, albo z Dwernika, w zależności od tego, gdzie go tam Bieszczady poniosą, a sam spakowałem się na rower. Mam nowy zestaw bagażowy, może potem trochę opowiem o nim. I jadę na Otryt. Okazuje się, że na Otrycie jest jedna stokówka, która od zawsze tam pewnie była, a ja jakoś zawsze, nigdy na nią nie trafiłem. To jest stokówka ślepa, która kończy się na grzbiecie Otrytu i tam chciałem wjechać. No i później tym grzbietem Otrytu teoretycznie można by było dostać się do chaty socjologa, ale że od rana pada, to pewnie nie będzie to takie łatwe i przyjemne, więc wystarczy mi, jeśli wjadę właśnie do tej, na tą ślepą stokówkę, na sam grzbiet, tam jest jakaś wiatka, tam zjem śniadanie i pewnie będę wracał tą samą drogą. Widoki są obłędne, ponieważ góry oczywiście, że są najpiękniejsze po deszczu. Co prawda nie widać tak daleko, bo chmury są dosyć nisko. Normalnie stąd widać połoninę wetlińską, która teraz byłaby w środku kadru, jeszcze tutaj ponad tym szczytem. A to, co widać, to jest... Cóż to może być? Nie wiem do końca, co to będzie. Czy to jakaś pewnie magura? Jakaś pewnie magura, bo tu jest taki, odkryłem na mapie ostatnio, że tutaj te magury też się układają w taki ładny rządek, począwszy od Stuposiańskiej, Nasiczańskiej i tak dalej. Także może to jest jedna z nich, tego niestety nie wiem. Ale jestem w Sękowcu na punkcie widokowym. Liczyliśmy na takie intensywne jesienne kolory, ale one jeszcze nie są tak aż bardzo intensywne, jak bym się spodziewał. No bo było bardzo długo ciepło i chyba to dlatego, ale to zależy oczywiście, jakie drzewa. Tutaj widzimy jakieś młode, cóż to może być? No nie wiem, co to jest. Leszczyna czy jakieś, nie wiem. Już są bardziej intensywne. No te lasy mieszane wiadomo, że są mniej pomarańczowe, no bo iglaste drzewa nie dają tego koloru. Ale zobaczymy, pojadę przez rezerwat Hulskie, ponieważ tam są lasy bukowe i tam W Czarnej Dolnej pod miejscem, gdzie śpimy, jest taki jeden buk, który jest taki intensywnie żółty, aż praktycznie się robi czerwony już, także liczę, że coś tam na tym Otrycie kolorowego spotkam. Chociaż i tak jest pięknie, jest naprawdę przepięknie. Pogoda od rana nas nie rozpieszczała, lało, bardzo zniechęcało, a teraz tak się zapowiada takie okienko pogodowe gdzieś tam do godziny 17, o której chcielibyśmy już być na miejscu, no bo o 18 jest już niestety ciemno, a tutaj w Bieszczadach, jak i we wszystkich innych górach robi się ciemno bardzo ekspresowo. Od zachodu słońca do całkowitego zmierzchu jest jednak krótszy czas, no bo te góry nam ten horyzont w jakiś sposób przesłaniają i to zapewne z tego wynika. Ten film chciałbym, żeby był krótki, żebym nie musiał wysiadywać w samochodzie gdzieś tam, łapać LTE i go wrzucać godzinami, bo jak to czasami się dzieje. Także postaram się streszczać, oczywiście zapewne mi to nie wyjdzie. A to mój nowy zestaw, tylko tak tutaj zajawię. Rozwiązanie, z którego jestem bardzo, bardzo dumny, ponieważ jest to mój autorski patent. Otóż mam tutaj tak naprawdę dwa mostki. Czy widzieliście kiedyś rower z dwoma mostkami? Zapewne nie jest to częsty widok. Jest to jedna z niewielu chyba zalet bycia ekstremalnie wysokim. Rury sterowej wystarcza na dwa mostki i na tym niższym mostku mam zamontowaną taką rurkę. Akurat jest to kawałek sztycy, ponieważ ma ona bardzo zbliżoną średnicę do średnicy standardowych kierownic, więc użyłem tej sztycy. Myślę, że docelowo nawet mógłbym spróbować wstawić tutaj coś, jakąś rurkę plastikową może nawet, żeby to troszkę odchudzić, ale i tak ten zestaw jest całkiem lekki. No i w połączeniu z tą torbą Decathlonu, która mieści, no nie wiem ile, ale wydaje mi się, że nawet no 10 litrów to jest na pewno. Stanowi to taki w miarę lekki zestaw w stosunku do objętości, którą zapewnia. Jak może pamiętacie, wcześniej miałem taki przyczepiany bagażnik. On mi się średnio sprawdzał. Znaczy on jest fajny, ale ciężki bardzo i też w momencie jak się prowadzi gdzieś rower, czy próbuje go przenosić, to on strasznie jakoś tak zakłóca tą statykę tego roweru i jest raczej taki męczący w użytkowaniu. Też na pewno najprostszy w montażu i też zapewnia duży... Przepraszam, tu miałem awarię chyba przez chwilę. Zapewnia największy, na pewno większy litraż, ale postanowiłem spakować się dosyć minimalistycznie. Minimalistycznie w góry, no to nadal coś tam trzeba zabrać, prawda? No bo warunki są zmienne. Także mam tutaj no prawie że komplet ciuchów na zmianę i jedzenie.
Tak, jakieś tam oczywiście apteczkę, oczywiście jakieś tam niezbędne inne rzeczy. Dobrze. To co? Jadę dalej, zobaczymy, czy dojadę dzisiaj tam, gdzie planuję. Zobaczcie, jaki piękny okaz. Nie wiem, jaki to gatunek grzybków. Przepięknie wyglądają. Jestem w rezerwacie Hulskie jeszcze. Właściwie jadę tak po jego obwodzie, no bo wiadomo, że ta droga nie prowadzi przez środek rezerwatu. W tamtą stronę wróciłbym z powrotem do tej stokówki, która jest jakby najbliżej Sanu, ale ja muszę się przerzucić na drugą stronę grzbietu Otrytu, także tutaj będzie taki stromy podjazd, który na ten grzbiet prowadzi. To jest taka stokówka, która przecina tą, jak spojrzycie na Otryt na mapie, to jest taka wielka dżdżownica, gąsienica bardziej, czy taki pomrów wielki. To jakbyśmy go gdzieś tam w połowie przeskoczyli, to właśnie tutaj prowadzi ta stokówka. Później zjadę kawałek i znowu będę jechał sobie taką drogą, która prowadzi zboczem, w miarę już łagodnie. I potem znowu wjadę na grzbiet. Jest nie aż tak bardzo jesiennie, jak się spodziewałem. Może dlatego, że jednak to bardziej chyba te korony byłyby żółte, a ja jadę pod drzewami. Jest całkiem ta zieleń jeszcze intensywna, ale oczywiście akcenty żółci widoczne. Jest chłodno, jakieś 8 stopni, ale jedzie mi się doskonale, jest bezwietrznie. Jest przede wszystkim całkowicie cicho, znaczy nie całkowicie, słyszę na przykład krople deszczu i raz po raz jakieś tam może zwierzę, gdzieś tam jakaś gałązka strzeli, ale jest to taka cisza, którą trudno jest opisać, ponieważ brakuje zapewne jakichś takich częstotliwości, które w miastach towarzyszą nam przez cały czas, ale ich nie zauważamy, jakieś takie szumy gdzieś tam, czy nawet na wsiach gdzieś jakieś szumy jakichś odległych dróg ekspresowych, autostrad. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest naprawdę ciekawe wrażenie, nawet mój głos jakoś tak, jakiś ma taki, jakąś dziwną akustykę tutaj słyszę. Może to dlatego, że przed chwilą praktycznie wjechałem w chmurę, przejechałem przez jakby, czy to już chmura, czy jeszcze mgła, czy na odwrót, no tego nie wiem, ale przejechałem przez taką mgłę i to zapewne też zmienia akustykę. Jest naprawdę niesamowicie.
A ja uprawiam taki coś, co nazywam slow biking. Oczywiście starajmy się używać polskich określeń, kiedy tylko można, no ale jest to takie nawiązanie do slow life'u, czyli do takiego życia, gdzie robimy wszystko powoli, bez pośpiechu, bez stresu. Ja staram się slow life uprawiać, nie zawsze jest możliwe, szczególnie jak się wypije od rana tyle kaw, co ja dzisiaj, bo wypiłem jedną taką standardową z 4 łyżeczek, która już mnie pobudza, a później jeszcze przeczekiwałem deszcz w kawiarni i wypiłem jeszcze jedną kawę, więc byłem tak pobudzony, że jak się pakowałem na ten rower na parkingu, z samochodu wyciągałem rzeczy, to musiałem sobie mówić do siebie, że jednak spokojnie, nigdzie się nie spieszysz, masz kupę czasu i jak będziesz się spieszył, to na pewno czegoś zapomnisz. I tak to właśnie jest. Tak wygląda mój kokpit. A o slow bikingu jeszcze trochę powiem, może jak będę w bardziej takim relaksującym miejscu, może gdzieś tam na grzbiecie Otrytu. A tak wygląda mój kokpit i zobaczcie, jaką tutaj ma zaletę ten dodatkowy mostek z dodatkowym piętrem na przyczepienie bagażu, że tutaj mam po prostu wszystko wolne, nie mam tutaj tych pasków, również o wiele lepiej poprowadzone są przewody, one nie są jakoś bardzo mocno ściśnięte i całkiem dobrze to tutaj przebiega. O, to może z tej strony też pokażę. Po prostu te przewody mają miejsce, żeby w miarę swobodnie wyjść z manetek, z klamki. Wydaje mi się, że takie rozwiązanie można by było... Zapewne są takie bagażniki, które nie wymagają aż całej tutaj jakby wysokości mostka, tylko mają, nie wiem, wysokość może jednej podkładki i zapewne można by to było stosować również w rowerach, które nie mają aż takiego dobrobytu, jeśli chodzi o długość rury sterowej. Na pewno te rozwiązania w Polsce nie są aż tak popularne, ale na pewno coś takiego jest lub też można to we własnym zakresie, myślę, że jakoś na własną rękę u jakiegoś uzdolnionego ślusarza, spawacza wykonać. Serdecznie polecam takie coś. Naprawdę zupełnie inaczej się wozi bagaż na kierownicy, kiedy ta kierownica nie jest bezpośrednio punktem zaczepienia. To widzicie, ile przejechałem, 6 km aż, no ale taki jest właśnie slow biking. Tak. I tutaj dodatkowa jeszcze taka guma, która jest po to, żeby ta torba mi się jakoś za bardzo nie bujała, a przy okazji jest to taki tymczasowy bagażnik na przykład kurtkę.
Oczywiście dzwonek o bardzo przyjemnym, ale jednocześnie głośnym dźwięku. Wyobraźcie sobie, że jestem na tyle ześwirowany, że autentycznie jak szukałem dzwonka, to oglądałem na YouTubie filmy ludzi, którzy nagrywali dźwięki różnych dzwonków i je porównywali. Jest to na pewno pewien rodzaj wariactwa, a myślę, że pozytywnego. Nic, jedziemy dalej, teraz będzie ostro pod górę, a potem będę musiał się ubrać, bo będę ostro zjeżdżał. I żeby nie być gołosłownym, to tutaj ponownie wjeżdżam w coś, co nazwałbym mgłą, a ktoś, kto z daleka sobie teraz patrzy na Otryt, nazywa zapewne chmurą. Jakie w ogóle niesamowite jest dzisiaj powietrze. Rześkie, wilgotne. Ach, coś wspaniałego, naprawdę. Jestem na grzbiecie Otrytu, a dokładnie w miejscu, które nazywa się Przełęczą pod Hulskiem, ponieważ Hulskie to nie tylko miejscowość, ale zapewne również jeden z wierzchołków, jeden z wielu wierzchołków Otrytu. Nie wiem tego na pewno, ale tak zakładam. No i tutaj w obie strony prowadzi jakaś, no taki szlak grzbietem. W tamtą stronę to jest kompletnie taki szlak <laughs> na suchą zimę, bym powiedział. No bo tam nic nie ma. W takim sensie, że tutaj w drugą stronę jest chata socjologa. Także ten szlak zapewne jest bardziej uczęszczany. Kiedyś dawno temu nawet próbowałem tędy jechać, ale było to dosyć takie mozolne wtedy. Ale chyba kawałeczek wjadę, żeby chociaż tylko zobaczyć, poczuć ten klimat. Zobaczyć, jak to tam wygląda, czy tam zalegają jakieś ogromne kałuże. Pamiętam, że kiedyś były właśnie. No i tutaj można sobie do tego Otrytu dojść, ale jest to nadal pewnie z 8 km, tak strzelam tutaj, teraz proszę mnie nie chwytać za słówka. No jednocześnie prowadzi tędy, może zrobię zbliżenie. Filmuję jak zwykle w rękawiczkach, także bardzo przepraszam Was, ale no wiecie chyba, że <laughs> staram się, żeby treść przerastała mimo wszystko formę, także wam mi wybaczycie te operatorskie moje nieudolności. Tutaj na tym drzewie jest taki znak pomarańczowej kropki i to jest oznaczenie szlaków konnych. No, tak sobie konno pojechać wzdłuż Otrytu, to powiem Wam, że gdyby nie to, że do jazdy konnej zniechęca mnie współczynnik masy podwładnego i teoretycznie zarządzającego, to pewnie bym chciał spróbować, ale nie, wydaje mi się, że to nie jest zbyt bezpieczny układ, kiedy to udajemy, że rządzimy tym zwierzęciem potężnym, niesamowicie silnym. Tutaj jest taka wiatka, też bardzo przyjemna, kiedyś tutaj też sobie piknikowałem.
I jest tu ogólnie bardzo fajnie. Z tym, że są to takie miejsca, jak na moje, no to bardziej na rowerowe wycieczki, bo tutaj, żeby wejść, no to jest właśnie ile? 6 km tutaj jest z Sękowca. Pewnie podobnie do Polany, która jest po drugiej stronie, czyli chociaż tu jest pokazane godzina 30 niby do Polany. No to w sumie może być pewnie jakieś 6 km. No mi by się nie chciało drałować, ale można tutaj dojść oczywiście pieszo z Polany czy też z Sękowca. I jest też tutaj taki szlak. Czy to będzie widać? Pewnie nie, także zrobię powolny. O, tutaj na drzewie, na samym dole widać taki szlak z takim żółtym krzyżem. Jest to szlak papieski. Karol Wojtyła był w Bieszczadach, chodził tędy chyba co najmniej dwukrotnie, zrobił tutaj takie no, epickie trasy, trzeba powiedzieć. I ten szlak papieski to jest naprawdę coś niesamowitego. Jeśli kiedyś byście chcieli zeksplorować Bieszczady w sposób taki nie do końca standardowy, to polecam zobaczyć, którędy ten szlak przebiega i zapewne nie spotkacie wielu ludzi po drodze. Między innymi tam przez Studenne, Terkę zdaje się też, Paniszczów, także na pewno niesamowite wrażenia, ale odległości pomiędzy miejscowościami są też, czy sklepami są też bardzo duże, także na pewno jest to szlak wymagający. A ja nie robię tutaj przerwy, tylko jadę dalej. Idzie mi to całkiem nieźle. Myślałem, że to dłużej mi jakoś zejdzie. W sumie przejechałem aż 6 km. Zajęło mi to 45 minut, więc no nie tak mało. Ale jechałem cały czas pod górę prawie, że teraz trochę zjadę, a potem będę jechał trochę płasko i na tym skrzyżowaniu, gdzie będzie odbicie na tą drogę ślepą, którą chciałbym dzisiaj zeksplorować, też coś może nakręcę. I jadę sobie powoli, ponieważ właśnie na tym polega slow biking. Slow biking, powolny rower. Powolny rower brzmi dziwnie, nie? No bo to tak jakbyśmy... To trochę tak jest, że <laughs> jeśli mamy jakieś określenie po angielsku, to sugeruje nam to, że to znaczy coś trochę innego niż taka oczywistość typu powolny rower, czyli slow biking, to takie szersze zagadnienie, czyli jedziemy powoli, nie spieszymy się, podziwiamy widoki, mamy ze sobą jedzenie, odzież i slow biking, jak dla mnie, najlepiej uprawia się jesienią, zimą, wiosną. Wtedy przede wszystkim, kiedy jest chłodno, no bo i tak wtedy najlepiej jest jechać powoli. Mimo wszystko to jest najlepsze rozwiązanie niż jechać mocno i co chwilę się ubierać, rozbierać i tak dalej. Ale co też zniechęca często nas zniechęca nas do powolnej jazdy latem, no to oczywiście owady. No trzeba jakąś tam prędkość mieć, żeby te owady nas nie zjadły żywcem, tak jak tutaj to bywa. A teraz tych owadów nie ma, można sobie równie dobrze nawet 2 na godzinę się poruszać i jest bardzo komfortowo. Także ten slow biking to taka Oczywiście na pewno wiąże się z całą tą filozofią slow life'u, czyli powoli, nigdzie się nie spieszymy. Ekscytujmy się tym, że tu jesteśmy, tu teraz mamy zdrowie, które pozwala nam, jakie by nie było, to chociażby pozwala nam, żeby tutaj być, przemieszczać się, podziwiać, chłonąć. No i porzućmy na chwilę to wielkomiejskie szaleństwo, zdziczenie i pęd za nie do końca w sumie rozumiem czym. Tak, także polecam serdecznie. Rower górski jest wyjątkowo, wyjątkowo dobry do slow bikingu. Jestem na kolejnym skrzyżowaniu. To jeszcze nie jest tutaj na tą drogę, co mówiłem, że na nią się kieruję. Tylko to jest kolejne skrzyżowanie, czyli zjechałem znowu z Otrytu i to był taki zjazd, że no niestety będę musiał to dzisiaj znowu podjechać, bo tam wracam. Też pewnie na pewno pół godziny, jak nie lepiej podjeżdżania. Tutaj wielokrotnie byłem, a nigdy tutaj nie kręciłem. To jest jeden z ostatnich czynnych wypałów w Bieszczadach. Chociaż tych wypałów czynnych odkrywam wciąż kolejne, także w tej chwili myślę, że byłem w stanie wskazać no, pewnie z 10, a na pewno jest ich jeszcze mimo wszystko więcej, także kiedyś myślałem, że jest dosłownie tyle, co na palcach jednej ręki, a tutaj się okazuje, że jeszcze trochę tego jest. No tutaj on jest o tyle specyficzny, że tutaj jest taka budka panów węglarzy i ona ma na swojej ścianie taki mural, można to chyba nazwać. Pokażę to z bliska, bo nie wiadomo, jak to długo jeszcze pożyje, ale jest to jakiś jednak element tutaj bieszczadzkiego folkloru. Tutaj na tym muralu jest taka bojkowska chyża i zostało w nią wkomponowane to okienko, które było na boku tego baraku. To jest taki wypał, gdzie panowie już nie mieszkają na stałe, tylko ktoś tutaj dojeżdża po prostu. Rozpala pewnie i wraca po jakimś czasie lub przebywa tutaj, nie wiem, tylko przez noc. Tak, na przykład na jedną, dwie noce. Nie wiem dokładnie, ale nie jest to taki wypał, gdzie tutaj ktoś cały czas mieszka. A tu jakie kolorki, o zobaczcie, ach, jak pięknie. No i teraz jadę tam, gdzie widać pośrodku kadru i to już jest droga, która idzie jakby tak w połowie zbocza Otrytu, czyli będzie minimalnie z góry pod górę. Także ten odcinek jest dosyć długi, ale powinienem go w miarę szybko przejechać.
No i jestem tutaj na tym rozstaju, tu się zaczyna taka ślepa droga, która doprowadzi mnie na szczyt, na grzbiet, ponownie właściwie na grzbiet Otrytu. To jakieś 3 km, więc liczę, że 25 minut tam wjadę. Z pół godziny tam sobie na spokojnie posiedzę i do punktu powrotu, znaczy do punktu startu mam teoretycznie godzinę, więc mam jeszcze dużo czasu. Myślę, że mogę nadal się delektować okolicznościami przyrody. Naruszyłem zasady slow bikingu, ponieważ chciałbym uzasadnić to tym, iż poczułem zwierzęcy zew. Wjechałem na grzbiet Otrytu, no i ta droga wzdłuż Otrytu do chaty socjologa wydała się bardzo kusząca. Nie wiem, czy zejście z rowerem z chaty socjologa do Dwernika będzie takie bardzo łatwe, ale zakładam, że w te 45 minut powinienem zejść. Także jechałem taką tutaj drogą piękną grzbietem Otrytu. Coś wspaniałego. Czułem się, jakbym ujeżdżał tą olbrzymią gąsienicę. Ach, było dużo kałuż, trochę błota. Kawałek pchałem, ale ogólnie super. Także teraz rozeznam się, jak to wygląda, bo wiem, że w tym schronisku korzystanie z telefonów jest niedozwolone. Więc zobaczę, jakie panują zasady. Jestem pod chatą socjologa. Okazuje się, że no w dobrym tonie jest tu jednak ograniczyć używanie telefonów. Co prawda podobno ludzie i tak to robią, ale ja z tych, co raczej starają się jakichś takich zasad, szczególnie tak fajnych zasad, jak ograniczenie używania komórek przestrzegać, także nakręcę tylko z zewnątrz. Nie wchodzę do środka, bo nie chce mi się zdejmować butów. Nie są jakieś tragiczne, ale wolę ruszać dalej. Zjadłem przed chwilą szybki lunch, no niezgodnie z ideą slow bikingu, niestety. Ale jadę dalej, bo nie wiem, jak długo mi to zejdzie. A mam tu widok na połoninę. Cóż to może być? Czy to może być smerek? Nie wiem do końca, nie będę zgadywał. W każdym razie wypogodziło się. Także zjeżdżam tutaj szlakiem pieszym do Dwernika. Zjeżdżam, schodzę, zobaczymy, jak to pójdzie. No i z Dwernika mam jeszcze kawałek do Zatwarnicy. Także może, żeby mieć spory zapas czasowy, Wyruszę już teraz. Mamy ponad 2 godziny do zmroku. No ale nie wiem do końca, o której tata zląduje w Zatwarnicy, gdzie się umówiliśmy. Także już tam będę powoli się kierował. Jest otwarta dzisiaj kawiarnia Kino Konkret, którą serdecznie polecam. Także jeśli któryś z nas będzie musiał czekać, to będzie przynajmniej miał gdzie. Dosyć nietypowo zakończę, bo wiem, że teraz chcę już się skupić na tym, żeby dotrzeć z powrotem. Jeśli ten film zobaczycie na YouTubie, to znaczy, że przeżyłem. No chyba, żebym naprawdę coś niezwykle spektakularnego napotkał, typu, nie wiem, watachę wilków walczącą z niedźwiedziem i to bym nakręcił, to wtedy jeszcze dogram jedną scenę. A jeśli nie, to już tutaj zakończę ten film. No, dojechałem <laughs> zupełnie w inne miejsce niż planowałem, w sensie dalej niż planowałem. No i tym samym muszę sobie skrócić drogę powrotną, co jest trochę, wykroczyłem troszkę poza mój plan, ale myślę, że jest to nadal w granicach rozsądku. No myślę, że tutaj fajnie byłoby tu kiedyś przyjść na troszkę dłużej. Na pewno jest to miejsce wyjątkowo klimatyczne i ciekawe. Jak cały Otryt zresztą, ta ostatnia droga. Tutaj jest wycieczka panów, sami panowie, nie widziałem chyba żadnej pani. Pierwszy raz chyba się cieszyłem, jak zobaczyłem dużą wycieczkę na swoim szlaku, bo ta droga grzbietem była momentami taka złowroga. No jak już ich spotkałem, no to wiedziałem, że w razie czego no chociażby mnie gdzieś tam pozbierają i nie mówię, że z jakimiś wielkimi honorami, ale gdzieś tam pod bukiem pochowają, gdyby coś się stało. Także czasami fajnie jest spotkać ludzi. Dobra, nie przeciągam. Jeśli obejrzycie ten długi film, tak mi się wydaje, że on jest długi, do końca, to jak zwykle serdecznie pozdrawiam.